Siemaneczko widzu, jeżeli jeszcze nie wiesz, na sam start przed rozpoczęciem tego filmu przypomnę Ci, że na moim kanale jest organizowany konkurs na 6 Nawaja Knife. Wszystkie informacje potrzebne do zgarnięcia tych kosek znajdziesz w opisie. Tobie życzę powodzenia, no i samych wygranych. Lecimy z materiałem. Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Lamianekk, a wy witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dniu dzisiejszym, jak widać, znajdujemy się na CSGO Skinsie. Na sam start przypomnę, że wchodząc z pierwszej linki w opisie otrzymujecie 2,10 oraz 10% bonusu do doładowania. W dniu dzisiejszym przechodzimy sobie do kolejnej skrzyneczki tutaj Mongolców. Jest to skrzyneczka Blitza. No i tutaj tak realnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6, 7, 8 skinów nie jesteśmy w stanie zdobyć, czyli 12 skinów powinno być. No dobra, zobaczymy sobie, ile nam się tutaj uda dropnąć. Zobaczymy, co będzie nam leciało i jak to tutaj finansowo się nam rozwiąże. 68 zł. Nie jest to jakaś nie wiadomo jak droga skrzyneczka, także chociaż tyle fajnego. No ale tak jednak trzeba się tutaj coś tam napracować, żeby... No jeszcze w sumie 3 skiny. Raz, dwa i gdzie jest trzeci? Aha, i tutaj trzeci, już mamy wszystko zakończone. No jeszcze tylko G3, SG1 i nasz challenge wykonany. Więc będziemy mogli sobie w sumie na Case Battle, jak dropniemy tego G3 SG1. No bo co będziemy tutaj szukać, no nie? Polecimy sobie z Case Battle'kiem, tylko musimy go sobie dropnąć, żeby zrealizować sobie nasz cel. Czyli zdobycia 12 skinów, no chyba że w międzyczasie dropnie nam coś innego jeszcze na low procentach, to by było naprawdę fajne. No ale raczej będzie to naprawdę ciężko. No niestety tutaj nie ma, także lecimy sobie dalej. Zobaczmy sobie, co ciekawego. Skaucik, no nie, coś nie chce wylecieć ten. On jest coś wart? Nie, nie jest też nic wart, także no powinien zaraz nam wylecieć, no nie, nie będziemy tutaj nie wiadomo ile czekać na to. Okej, 70 zł, fajnie, bo 2 zł na plus. I jest, nie ma, nie ma jeszcze, kurde bele, no. Jeszcze nie ma, czekamy dalej, zobaczmy sobie. Może teraz, jak już tak blisko był. Dobra, szczerze, nie chcę mi się czekać, ale otworzę jeszcze 3 ostatnie razy. Raz. Tutaj nic nie ma, okej. Drugi raz teraz. Tutaj też nic nie ma. No i czyżby trzeci raz i też nic nie było? Idziemy na Case Battle'a. Na to wygląda, także wejdę sobie... A dobra, to już mam w ekwipunku tylko to. No, odbierzemy sobie jakiegoś skinka 9800, dobra, możemy tylko tego umpa. Sprzedamy go sobie. No i robimy sobie Blitza skrzyneczka, tak była. Nie Blitz, Blitz.
Okej, na ulepszonym, na buście sobie zrobimy 627, 14 skrzyneczek, 4 graczy. No i lecimy z tym, widzowie. Lecimy z tym. No i zobaczmy sobie, czy coś tutaj ciekawego nam wyleci. Czy coś ciekawego nam wyleci, czy jednak nie. Dobra, pierwsze Mountain Fuji, także gituwa. Zobaczmy sobie. Okej. Tutaj nic. Tutaj okej, to może być Core Breach, co prawda. Core Breach coś tam wart jest, ale nie za dużo. Najbardziej to niepokoi, że Bodisamu Sun in Leo sobie dropnął, no ale co prawda gramy na buście, także miał na to prawo, bo były większe procenty. Ale to nie znaczy, że ja sobie nie dropnę, no nie? To nie znaczy, że ja sobie nie dropnę, także czekamy cały czas, co tu się potoczy, jak się potoczy ta tutaj, jak to się nazywa, bitewka, o, jak się potoczy ta bitewka. Cyk, lecimy sobie. Pięć skrzyneczek do końca i czy szanse są? Sun in Leo drugą dropi sobie. Łopanie, to już jest GG totalne bot Adi. Więc chyba co, będzie trzeba się żegnać w tym odcineczku. Niestety skrzyneczka Blitza tutaj na case battle'kach, no za dużo nam nie sypnęła. Nie sypnęła nam za dużo, sypnęła innym. No chyba, że teraz magicznie coś dropnie czerwonego, co by pozwoliło nam pokonać innych. Niestety tak się nie dzieje, także ja jedynie Wam na sam koniec materiału jeszcze przypomnę, że doładowując moim kodzikiem macie szansę zgarnąć sobie jednego z tych pięciu skinków. Aktualnie jest to Flipping Tiger Tooth, Falconic Slaughter, AWP Neo-Noir, Digielek Kumicho Dragon oraz Navaya Boreal Forest. Życzę Wam spokojnej reszty niedzieli, dziękuję za oglądanie, no i do usłyszenia już jutro. Siemaneczko!